Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Paweł Wasilewski, a to jest kolejny vlog o Formule 1. Vlog zupełnie niespodziewany, zupełnie nieplanowany. Poprzedni vlog wrzuciłem w niedzielę, kolejny powinien być w niedzielę. A dzisiaj mamy wtorek, ale dotarła do nas dzisiaj informacja bardzo dużej wagi i uznałem, że muszę jej poświęcić osobnego vloga. Jeszcze w niedzielę, jeszcze 2 dni temu informowałem Was o tym, że Ferrari złożyło kolejną propozycję kontraktu Sebastianowi Vettelowi po tym, jak pierwszą Sebastian odrzucił. Ta druga propozycja zakładała przedłużenie kontraktu o 2 lata, no i pensja 12 milionów dolarów rocznie. No i spodziewałem się, że Sebastian Vettel pomyśli trochę nad tą propozycją, no i odrzuci ją albo jej nie odrzuci, chociaż ja przewidywałem odrzucenie przez Sebastiana Vettela takiej umowy. No ale to, co się stało dzisiaj, no to tego się naprawdę nie spodziewałem. Albowiem dostaliśmy dzisiaj rano informację, że Sebastian Vettel odchodzi z Ferrari po tym sezonie. Już dzisiaj została podjęta decyzja. Znaczy ona została najpewniej podjęta wczoraj, a dzisiaj dopiero przekazana mediom, ale Sebastian Vettel odchodzi z Ferrari. Tak więc odrzucił po prostu tę propozycję kontraktu. Bardzo szybko to się stało. Ja myślałem, że na takie decyzje będziemy musieli poczekać jeszcze miesiąc, może nawet troszkę dłużej, bo plotki sugerowały, że Ferrari dało Vettelowi czas do czerwca na zdecydowanie się. Tymczasem już dzisiaj mamy potwierdzoną oficjalnie informację zarówno przez Vettela, jak i przez Ferrari, że nie przedłużają kontraktu z Vettelem i Vettel po 2020 roku odejdzie z zespołu Ferrari. No i prowadzi to do bardzo ciekawej sytuacji, która może doprowadzić do niezłego zamieszania na rynku transferowym. Zwalnia się miejsce w drugiej najlepszej ekipie stawce. No i każdy chciałby na to miejsce oczywiście wskoczyć, no ale nie każdy może na to miejsce wskoczyć. Co może zrobić Ferrari w tej sytuacji, kiedy już wiemy, że na pewno Vettela nie będzie? O tym mówiłem troszkę w niedzielę na moim vlogu, jakie Ferrari ma opcje, jakie rozważa opcje. I dzisiaj też troszkę jeszcze o tym powiem. Powiem o swoich przewidywaniach, powiem o tym, co ja myślę o tej sprawie, powiem o tym, co ja uważam, że Ferrari zrobi i co powinno zrobić. Ale najpierw może króciutko o samej karierze Sebastiana Vettela w Ferrari. Vettel przyszedł do włoskiego zespołu w 2015 roku po wielu niepowodzeniach w samochodzie Red Bulla w sezonie 2014. Przypomnijmy, w 2014 roku zmieniono przepisy, zmieniono zupełnie bolidy Formuły 1, weszły przede wszystkim nowe silniki V6. Najlepiej w tej sytuacji odnalazł się Mercedes, który zaczął dominować w stawce, jak pamiętamy.
A Sebastian Vettel odnalazł się w tej sytuacji naprawdę słabo. Do zespołu Red Bulla w 2014 roku dołączył Daniel Ricciardo, przeszedł tam z zespołu Toro Rosso. I Daniel Ricciardo zdecydowanie był szybszy przez cały sezon od Sebastiana Vettela. Daniel Ricciardo w 2014 roku wygrał 3 wyścigi. Był jedynym kierowcą spoza ekipy Mercedesa, który wygrał jakikolwiek wyścig w tamtym sezonie. No był zdecydowanie lepszy od Sebastiana Daniel Ricciardo w roku 2014 i Vettel postanowił odejść z Red Bulla i Vettel dołączył do Ferrari w miejsce ustępującego z tego zespołu Fernando Alonso. I Sebastian Vettel stworzył duet z Kimim Raikkonenem. I taki duet utrzymywał się aż do roku 2018. Potem w 2019 roku do zespołu przyszedł młody Charles Leclerc. Pierwszy sezon dla Ferrari Sebastiana Vettela był tak naprawdę bardzo udany, bo to był czas, kiedy Mercedes zdecydowanie dominował nad resztą stawki, a mimo to Vettelowi udało się wygrać 3 wyścigi w tamtym sezonie. No i tak naprawdę spoza kierowców Mercedesa, no to można chyba powiedzieć, że on był najlepszym kierowcą wtedy w stawce, bo naprawdę zrobił więcej tak naprawdę niż można było zrobić bolidem Ferrari, który nie był zbyt mocny w tamtym czasie. Oczywiście to nadal była czołówka, ale straty do Mercedesa były naprawdę ogromne. Kolejny rok, 2016. No niezbyt udany dla Ferrari. Red Bull za to bardzo dobrze poszedł w sezonie 2016. Mercedes oczywiście dalej dominował. Ferrari nie mogło za bardzo o nic wtedy niestety walczyć. Samochód był słabiutki. Przełom nastąpił w roku 2017. To był pierwszy sezon, w którym Ferrari miało realną szansę, żeby zdobyć tytuł mistrzowski. No i liderem ekipy był oczywiście Sebastian Vettel. Kimi Raikkonen pełnił rolę kierowcy numer 2. No i Vettel tak naprawdę robił co mógł. Do połowy sezonu wszystko szło świetnie i wydawało się, że Ferrari naprawdę może pokonać Mercedesa. Niestety, po przerwie wakacyjnej wszystko się popsuło. Zaczęło się fatalnie niestety od kraksy Grand Prix Singapuru. Deszczowy wyścig w Grand Prix Singapuru. Pierwszy zakręt zaraz po starcie i pamiętny karambol. Dwaj kierowcy Ferrari, Vettel, Raikkonen, Verstappen, również Alonso uczestniczyli w tym zamieszaniu. Vettel stracił wszystko tak naprawdę. Od tego wyścigu zaczął tracić przewagę. No po pierwsze, to była szansa Ferrari na zwycięstwo, bo Ferrari na torze w Singapurze w tamtym roku czuło się naprawdę mocne, a Mercedes no w zasadzie nie miał z nimi szans. Deszcz w wyścigu pokrzyżował tak naprawdę tu wszystkie plany Ferrari na zwycięstwo, bo Vettel miał odnieść pewną wygraną, a tymczasem zakończył wyścig z zerową liczbą punktów. Tymczasem Hamilton wygrał w deszczowych warunkach i zdobył 25 punktów, zmniejszając znacząco stratę do Vettela w klasyfikacji.
No i co się działo dalej? Malezja, Japonia, te awarie, które przydarzyły się niestety w samochodach Ferrari, sprawiły, że Hamilton wyszedł na zdecydowane prowadzenie, którego nie oddał już do końca sezonu. Zresztą końcówka sezonu dla Ferrari też nie była najlepsza. Hamilton wygrywał wyścigi i zdobył kolejny tytuł Mistrza Świata. Sezon 2018, kolejna próba. Znów samochód Ferrari był na tyle mocny, żeby pokonać Mercedesa. Tym razem niestety nie zawinił już zespół. To był początek tak naprawdę końca Sebastiana Vettela. To był sezon, który położył cień na całą karierę Vettela, na wszystkie jego dokonania, na 4 tytuły mistrzowskie, które zdobył co prawda z Red Bullem, ale jednak wywalczył te tytuły. No to był sezon fatalny dla Seba, po prostu. Tyle błędów, co on napopełniał w tamtym roku, no to naprawdę tego było po prostu za dużo. Zaczęło się w Grand Prix Niemiec, zaczęło się w domowym wyścigu Vettela, który po prostu rozpoczął taką serię porażek Seba w tamtym sezonie. Seb prowadził, jechał na pierwszym miejscu w Grand Prix Niemiec, gdy zaczęło padać w trakcie wyścigu. Kierowcy zostali na slickach, nie zmieniali na deszczówki, a więc i Vettel na slickach jechał wtedy, i Hamilton, jego rywal do tytułu również. I Vettel niestety, będąc na prowadzeniu, popełnił błąd, wypadł z toru, uderzył w barierkę i stracił pewną tak naprawdę wygraną. No wydawało się pewną wygraną, no okazało się, że to nie była taka pewna. Deszcz namieszał i Vettel nie dał rady sobie z trudnymi warunkami na torze. Wypadł z toru, uderzył w ścianę, zakończył na tym wyścig, a Hamilton go wygrał. I to jest tak naprawdę strata 50 punktów w takiej sytuacji, bo Vettel jechał po 25. No nie, no Hamilton też zdobył punkty za drugie miejsce 18, to nie jest 50 punktów straty oczywiście, to jest 25,7, to jest 32 punkty straty tak naprawdę. W momencie, gdy Vettel prowadził, Hamilton był drugi, a potem Vettel odpada, traci wszystko, Hamilton wygrywa, zdobywa 25. Ogromna różnica to jest naprawdę w dzisiejszych czasach, gdy za zwycięstwo dostaje się aż 25 punktów. No a co się działo dalej, to pewnie wszyscy dobrze pamiętają. Japonia, kolejna kolizja z Verstappenem, potem USA, kolizja z Ricciardo. Błędy, obracanie się Sebastiana Vettela w różnych sytuacjach sprawiło, że stał się wręcz postacią memiczną, bo powstawały liczne memy z tym, że Vettel co chwila popełnia błędy, obraca się gdzieś na torze. No niestety, sezon zmarnowany tak naprawdę, aczkolwiek na początku tego sezonu wydawało się, że będzie kapitalny sezon i że wreszcie Ferrari pokona tego Mercedesa po tylu latach. No i znowu nic. I znowu nic. I mamy sezon 2019, ten, który pamiętamy, ten zeszłoroczny sezon, gdzie Ferrari od początku nie miało w ogóle szans na walkę. Mercedes wygrywał wszystkie wyścigi z rzędu od początku sezonu i Ferrari nic nie mogło z tym zrobić. W Austrii Przyszło przełamanie, ale nie dokonał tego kierowca Ferrari. Max Verstappen wygrał w Austrii, przełamując wreszcie niesamowitą serię Mercedesa, który po prostu wygrywał wszystkie wyścigi, jakie się dało wygrać. Vettel w tym sezonie miał duże problemy. W sezonie 2019 do Ferrari dołączył młody Charles Leclerc, który jest wybitnym talentem i nie ma co tego ukrywać. A Vettel nie poradził sobie z presją niestety. Tu się objawiła taka słabość Sebastiana Vettela, który nie radzi sobie pod presją. Pojawiła się presja, gdy okazało się, że Leclerc jest od niego szybszy na torze i gdy okazało się, że Vettel nie będzie już dłużej numerem 1 w zespole. Z takim statusem bowiem startowali tamten sezon. Vettel był numerem 1, Leclerc był numerem 2, ale już w połowie sezonu doszło do pewnej zamiany ról. W zasadzie doszło do ujednolicenia tych ról. Obaj zostali kierowcami numer 1 w swoich zespołach, w swoim zespole. I Vettel i Leclerc byli kierowcami numer 1 na równorzędnej pozycji. Chociaż tak naprawdę było widać, że Ferrari dostrzegło możliwości Leclerca i dostrzegło to, że nie warto inwestować już dłużej tak naprawdę w Vettela, lepiej inwestować w młodego Leclerca, który jeździ kapitalnie. No i wiemy, co się stało. Grand Prix Kanady. Szansa Vettela na zwycięstwo niestety zniweczona przez karę. Bardzo kontrowersyjny wyścig to był w ogóle, kiedy Vettel ściął tę szykanę, wracając na tor, zajechał drogę Hamiltonowi i sędziowie uznali, że było to nieprzepisowe zagranie. Doliczyli Vettelowi 5 sekund kary. Hamilton wygrał ten wyścig dzięki temu. Oczywiście było sporo kontrowersji. Pamiętamy tą sytuację, kiedy wydawało się, że Vettel nie pokaże się w ogóle na podium, bo Vettel skończył ten wyścig oficjalnie na drugim miejscu, ale on miał zamiar iść do garażu, iść do swojego pokoju kierowcy, w ogóle nie zamierzał stawiać się na podium. Ostatecznie zmienił decyzję i się na tym podium pojawił, ale widać było, że to było bardzo dla niego trudne wystąpienie na tym podium. No co było dalej, to świetnie pamiętamy. Leclerc wygrywa w Belgii. Pierwsze zwycięstwo Ferrari w tamtym sezonie i to Leclerc go dokonuje, a nie Sebastian Vettel, który miał być tym numerem 1. Mamy potem Grand Prix Włoch. Wielkie święto Ferrari. Ferrari, które nie wygrało na tym torze od 2010 roku. I ponownie Leclerc dokonuje wielkiej rzeczy, wygrywa dla Ferrari na Monzy pierwszy raz od 9 lat, stając się w zasadzie bohaterem Włochów, stając się po prostu bohaterem. Chociaż on sam Włochem nie jest, jest Monakijczykiem, ale po prostu traktują go teraz jak swojego kierowcę tifosi po tym, czego dokonał na Monzy. A dla kontrastu Sebastian Vettel popełnił błąd, obrócił się po raz kolejny, wracając na tor, bezmyślnie uderzył w Lance'a Strolla, po prostu wyjechał prosto pod koła jego samochodu, dostał karę za ten manewr. No i potem wiemy, jak to się potoczyło dalej. Ferrari już było widać, kto jest numerem 1, a kto już nie nadaje się za bardzo na to, żeby walczyć o tytuły. Po tym wyścigu chyba dla wszystkich było już jasne, że Vettel nie jest w stanie już osiągać takich sukcesów, jakie osiągał kiedyś w Red Bullu i że powoli trzeba się z nim będzie jednak żegnać. No a na dokładkę dostaliśmy jeszcze Grand Prix Brazylii, kiedy doszło do kolizji spowodowanej przez Vettela, kolizji z Charlesem Leclerciem, po której obaj kierowcy odpadli z wyścigu.
No jeszcze taka dokładeczka na sam koniec, no, która pokazała, że faktycznie Vettel już po prostu nie jest w stanie jeździć tak jak kiedyś. Jednak przedłużono z nim kontrakt na sezon 2020. No prawda jest taka, że Ferrari nie za bardzo miało jakieś inne realne opcje, które mogłyby im się opłacić i postawiono, że jednak wezmą tego Vettela na jeszcze jeden sezon, jednocześnie przedłużając kontrakt z Leclerciem aż o 4 lata. Rzadko się zdarza, żeby kontrakty były przedłużane na aż tak długi czas i to tylko pokazuje, że Ferrari w 100% wierzy w możliwości Leclerca i że to on jest ich numerem 1 w tym momencie. Przedłużono kontrakt z Vettelem na sezon 2020, no i właśnie, tylko na jeden rok. I po tym sezonie znowu nie było wiadomo, czy Vettel zostanie w Ferrari, czy nie. Dostał jedną propozycję, odrzucił ją. Dostał drugą. Czekaliśmy na to, co zrobi i dzisiaj dostaliśmy właśnie tę informację, od której zacząłem tego vloga. Vettel odchodzi z Ferrari ostatecznie po 4, w zasadzie 5 latach. Zależy jak liczyć, no bo włącznie z sezonem 2020 będzie to 5 lat, no ale sezon ten w zasadzie jeszcze się nie zaczął, ale gdy już się zacznie, to będzie to piąty sezon Vettela w Ferrari. Zakładam, że nic wielkiego Vettel nie osiągnie w tym roku. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak będzie się prowadził samochód, ale i tak wydaje mi się, że Charles Leclerc będzie numerem 1, no a Vettel już będzie tylko kierowcą, który będzie pomagał Leclercowi walczyć z Mercedesami, żeby ewentualnie może powalczyć o jakiś mistrzowski tytuł, chociaż ten sezon jest tak naprawdę jedną wielką niewiadomą. No ale odejście Vettela tworzy oczywiście lukę, bo w zespole Ferrari zwalnia się miejsce, na które chciałby pewnie wskoczyć nie jeden kierowca. No ale trzeba wziąć pod uwagę pewne kwestie. Leclerc ma kontrakt na 4 lata, o czym wcześniej wspomniałem, tak więc kierowca, który wskoczy w miejsce Vettela, myślę, że nie będzie pełnił obowiązków kierowcy numer 1. Jestem wręcz przekonany, że to będzie kierowca typowy numer 2, czyli będzie pomagał Leclercowi w walce o tytuł i jeżeli będzie trzeba, to będzie musiał czasem oddać mu pozycję na torze. Praktyka Team Orders jest nam dobrze znana i bardzo często stosowana w sytuacji, gdy jeden z kierowców zespołu walczy o tytuł. No i trzeba się liczyć z tym. Kierowca, który przyjdzie na miejsce Vettela, będzie musiał się z tym liczyć, że Team Orders będą go dotyczyły i kiedy będzie taka potrzeba, będzie musiał ustąpić miejsca Charlesowi Leclercowi na torze. Wiadomo, nikt nie chce być takim kierowcą, ale czasem trzeba. No i tutaj jest pytanie, kto przyjdzie na to miejsce? Czy jest gdzieś w stawce kierowca, który zgodziłby się na przyjęcie takiej właśnie roli kierowcy numer 2? Mówi się, że na celowniku Ferrari są dwaj kierowcy, Daniel Ricciardo z Renault i Carlos Sainz z McLarena. Ja już troszkę o tym opowiadałem, jak to w moim zdaniem wygląda i powtórzę to w tym momencie jeszcze raz. Ricciardo jest na pewno zawiedziony, bo Renault nie przygotowało takiego bolidu, na jaki liczył Ricciardo. Danielowi kończy się kontrakt po sezonie 2020 i będzie wtedy miał wolną rękę tak naprawdę.
Będzie mógł przejść do innego zespołu. Jeżeli Renault zawiedzie w tym roku również, to Ricciardo myślę, że bez wahania odejdzie z tego zespołu. No i właśnie, jest miejsce w Ferrari. Ferrari samo jest zainteresowane usługami Daniela, tylko tu jest problem, no bo tak jak wspomniałem, numerem 1 w zespole jest Leclerc, a Ricciardo jest kierowcą ambitnym, który chciałby również walczyć o tytuł. Żeby przeszedł do Ferrari, to Ferrari musiałoby ustawić status Leclerca i Ricciardo równorzędnie, czyli obaj byliby na równorzędnej pozycji, obaj byliby kierowcami numer 1, żaden z nich nie byłby faworyzowany. Ja myślę, że gdyby Daniel negocjował jakieś warunki z zespołem Ferrari, to byłby jeden z głównych warunków w tym kontrakcie, że równorzędna pozycja kierowców w zespole. No a czy Ferrari na to pójdzie, to jeszcze nie wiemy. Druga opcja, według plotek, to jest Carlos Sainz. Z tym, że z Sainzem sprawa wygląda w ten sposób, że on jeździ w McLarenie, który się rozwija. McLaren w zeszłym sezonie naprawdę wykonał ogromny krok naprzód. Czwarte miejsce w generalce, no i jedno podium wywalczone przez Sainza, co prawda w szczęśliwych bardzo warunkach, w pamiętnym przecież Grand Prix Brazylii, kiedy zaczęło się od awarii Bottasa, potem kolizja kierowców Ferrari, potem zderzenie Hamiltona z Albonem, dużo się działo i w efekcie Sainz startujący z ostatniej pozycji przyjechał na podium. Naprawdę był to niesamowity wyścig, miał dużo szczęścia Sainz, ale jednak to też pokazuje możliwości McLarena, no bo w tym miejscu mógł się znaleźć ktoś inny ze środka stawki tak naprawdę, jakiś samochód Renault, Alfa Romeo, Haasa, Racing Point, a był to właśnie McLaren. To pokazuje naprawdę, że rozwój McLarena przebiega dobrze i że w środku stawki w zasadzie są teraz siłą dominującą. Oczywiście sezon 2020 jeszcze się nie zaczął i ciężko stwierdzić, jak to będzie w tym roku, ale w zeszłym roku McLaren wyglądał super. No i właśnie, jest jeszcze jeden czynnik. Od przyszłego sezonu McLaren przechodzi na silniki Mercedesa. Zmienia te silniki Renault na Mercedesy, a jak wiadomo, silniki Mercedesa są dużo mocniejsze od silników Renault i to może być taki dodatkowy plus dla McLarena. To może sprawić, że Sainz jednak nie zdecyduje się opuścić brytyjskiej ekipy. No przekonamy się tak naprawdę, bo Sainz będzie musiał podjąć bardzo trudną decyzję. Ferrari wydaje się być taką solidną marką, ale jest to numer 2 w stawce i trudno będzie im pokonać Mercedesa. McLaren na razie jest numerem 4, ale ewidentnie widać, że cały czas się rozwijają i idą do przodu i nigdy nie wiemy, gdzie będą za 3 czy 4 lata. Może się okazać, że będą na pierwszym miejscu w stawce. Też tak może być. Więc Sainz musi podjąć teraz bardzo trudną decyzję. Przechodzić do Ferrari, czy zostać w McLarenie. Oczywiście, jeżeli te plotki się sprawdzą i jeżeli Ferrari faktycznie złoży propozycję Carlosowi Sainzowi.
Co do innych opcji na rynku transferowym, na rynku kierowców, no ciężko tu mówić o jakichś opcjach. Oczywiście jest młody Antonio Giovinazzi z Alfy Romeo, kierowca junior Ferrari, ale tak naprawdę nie widzę go w Scuderii, no bo po pierwsze jest młody Leclerc tam, co prawda nie jest on jakimś mega niedoświadczonym kierowcą, sezon 2020 to będzie jego trzeci rok, więc jakieś doświadczenie już ma, ale jak wiadomo, zawsze jest lepiej posiadać jednego młodego i jednego doświadczonego kierowcy w zespole, takiego myślę z 6-7-letnim doświadczeniem to jest chyba tak optymalnie, tak mi się przynajmniej wydaje. No a Giovinazzi przejeździł w Formule 1 w zasadzie niewiele. Jeden pełny sezon w Alfie i dwa wyścigi w Sauberze w 2017 roku, kiedy pamiętamy Wehrlein nabawił się kolizji na Race of Champions, no i Giovinazzi musiał go na dwie rundy zastąpić. Giovinazzi nie pokazał na razie wybitnego talentu. Owszem, kilka razy pokonał Kimiego Raikkonena w zeszłym sezonie, to prawda, ale to nie było to, myślę, czego oczekiwałoby Ferrari, bo zdarzały się też błędy, głupie czasem, takie jak na przykład ten w Belgii, kiedy to na przedostatnim okrążeniu wyścigu Giovinazzi rozbił samochód, jadąc po punkty, będąc na 9. pozycji. Naprawdę głupi błąd w takiej sytuacji. Myślę, że Giovinazzi potrzebuje jeszcze czasu. Możliwe, że jest to talent, ale potrzebuje czasu, żeby to udowodnić, więc myślę, że jeszcze jeden sezon w Alfie Giovinazzi spędzi. Więc raczej ta opcja dla Ferrari odpada. Jeśli chodzi o doświadczonych bardziej kierowców, którzy są na rynku, bo juniorów Ferrari ma. Jest młody Schumacher, który jeszcze musi i tak potwierdzić swój talent. Jest młody Shwartzman, ale on musi zacząć w Formule 2 w ogóle jeździć, no bo koronawirus zatrzymał tutaj to wszystko. Shwartzman miał w tym roku jeździć w F2. Sezon na razie się nie zaczął, a przypomnijmy, że rosyjski kierowca wygrał w zeszłym roku Formułę 3, został mistrzem, a jeżeli powtórzy ten sukces w Formule 2, no to myślę, że drzwi dla Ferrari staną otworem dla niego. Chociaż jest on młody, niedoświadczony, to zestawienie go z Leclerciem może przyniosłoby jednak korzyści, no bo tak jak mówię, dobrze jest mieć doświadczonego, dobrze jest mieć też młodego, ale są sytuacje czasem, kiedy się nie da inaczej. A Leclerc nie jest taki bardzo niedoświadczony. To trzeba tak patrzeć w ten sposób, że no zależy, czy dla Ferrari 3 lata doświadczenia to już jest ok, to już jest kierowca doświadczony, który może pomagać jakoś w rozwoju bolidu i kierować zespołem, czy to jest dalej kierowca, który jeszcze musi się uczyć. To zależy też troszkę od oceny zespołu. Jak zespół oceni młodego Leclerca, czy on już faktycznie jest na tyle dojrzały, że może prowadzić ten zespół jako lider, czy on jeszcze musi zdobyć doświadczenie. No bo z doświadczonych kierowców ciężko tutaj patrzeć na jakieś realne opcje. No, nie biorę absolutnie pod uwagę Nico Hülkenberga, kierowcy, który stracił miejsce w Renault po sezonie 2019. Zapewne chciałby wrócić do elity, ale ciężko mu będzie dostać się do F1 tak naprawdę i nie sądzę, żeby Ferrari zatrudniło Hülkenberga. O Hülkenbergu zawsze się mówiło, że to jest dobry kierowca, tylko nie miał nigdy dobrego bolidu. Może coś w tym jest, ale gdy nadarzyła się okazja, to Hülkenberg popełnił bardzo kosztowny błąd. Mówię oczywiście o Grand Prix Niemiec 2019, kiedy to Hülkenberg jechał po miejsce na podium tak naprawdę. Ale rozbił samochód niestety w ostatnim zakręcie toru w bardzo trudnych deszczowych warunkach.
Dalsze losy wyścigu pokazały, że gdyby Hülkenberg nie rozbił samochodu, to ukończyłby ten wyścig prawdopodobnie na trzecim miejscu. Oczywiście jest to tylko gdybanie, ale szanse na podium były wtedy realne, a Hülkenberg popełnił bardzo kosztowny niestety błąd w momencie, w kiedy no nie powinien go niestety popełnić. No i to troszkę tak pokazało, że ten Hülkenberg nie jest taki do końca super, super kierowca, tylko nie dostał nigdy dobrego bolidu. On po prostu czasem popełnia bardzo kosztowne błędy. Jacy kierowcy jeszcze są dostępni na rynku? No, nam, jako polskim fanom, oczywiście przychodzi do głowy jedno nazwisko. Robert Kubica. Ryzykowne byłoby to posunięcie, gdyby Ferrari zatrudniło Roberta. Ja szczerze troszkę w to nie wierzę, żeby Robert był dla nich opcją. Owszem, on dalej ma opinię świetnego kierowcy w padoku, ale niestety ten sezon w Williamsie nie poprawił jego wizerunku na rynku kierowców. Niestety, no faworyzowanie Russella było w tym zespole i to trzeba powiedzieć, bo ono po prostu tam było. Do tego zespół był najgorszym w stawce i Robert nie mógł pokazać absolutnie niczego. Aczkolwiek kilka razy pochwalił się świetnymi manewrami wyprzedzania George'a Russella, naprawdę świetnymi. No i zdobył jedyny punkt dla Williamsa, pamiętamy, na deszczowym wyścigu na Hockenheimringu. Więc pokazał troszkę, że coś potrafi, ale no nie miał za bardzo jak tak w 100% udowodnić wszystkim, że on dalej jest tym samym Robertem Kubicą sprzed 10 lat. Nie miał możliwości. Teraz podpisał kontrakt z Alfą i w sezonie 2020 miał być ich kierowcą testowym, miał wystąpić w kilku piątkowych treningach. Koronawirus pokrzyżował te plany, ale ja myślę, że Roberta jeszcze zobaczymy zaraz po tym, jak sezon zostanie wznowiony. No i to będzie taka szansa dla Roberta, żeby udowodnić w dobrym bolidzie, w takim bolidzie, w którym jest w stanie coś osiągnąć, że jest dalej wartościowym kierowcą. Aczkolwiek nawet gdyby w treningach kończył na wysokich pozycjach, to zawsze trzeba brać pod uwagę, że to są tylko treningi i nie są to zawsze wyniki miarodajne. I wydaje mi się, że nawet gdyby kończył je bardzo wysoko, to i tak Ferrari nie zdecydowałoby się na taki ruch, chociaż wielu z nas na pewno by tego chciało. Ja sam chciałbym, żeby Robert został zatrudniony w Ferrari. Mogę tutaj przypomnieć, że zanim doszło do tego strasznego wypadku w rajdzie Roberta Kubicy, miał on już załatwione wszystko i miał przyjść do Ferrari w 2012 roku. Wszystko było dogadane tak naprawdę. Tylko wypadek w rajdzie pokrzyżował niestety te plany. Czy zdarzy się druga szansa, żeby przejść do Ferrari? No ja myślę, że jednak no na pewno nie w sezonie 2021. No a ile w stanie jeszcze lat będzie jeździć Robert w F1, tego też nie wiemy. Jak długo jeszcze będziemy go oglądać w F1, czy to jako kierowcę trzeciego, czy to jako kierowcę podstawowego. Ciężko tak naprawdę cokolwiek spekulować na ten temat. Musi się zacząć ten sezon, musi Robert pojeździć trochę w treningach i zobaczymy, co się potem stanie dalej, co pokaże Robert właśnie w tych sesjach treningowych.
Myślę, że to tyle na razie. No, news dnia oczywiście Vettel odchodzi z Ferrari, powtórzę to po raz kolejny. I czekamy teraz na to, jakie kroki wykona Ferrari. Czy potwierdzą się te spekulacje mówiące o tym, że prowadzą jakieś rozmowy z Ricciardo i Sainzem? Czy może ktoś inny pojawi się na horyzoncie i czy może Ferrari zatrudni zupełnie kogoś innego? No bo nigdy nie wiadomo tak naprawdę. Oczywiście nie myślę, że nie będzie to na pewno Alonso. O tym też było mnóstwo plotek, że Alonso chciałby wrócić do F1, ale ostatnio ponoć pojawiła się taka informacja w mediach, że no Alonso nie jest do końca tym teraz zainteresowany, bo opóźniona została ta zmiana w przepisach, ta rewolucja techniczna, bo to miał być główny powód, dla którego Alonso chciał wrócić do F1. Ta rewolucja, która zmieniłaby zupełnie to, jak prowadziłyby się bolidy i to, jakby one wyglądały, i w tym upatrywał Alonso swoją szansę na powrót. A ponieważ nie dojdzie do tych zmian w przyszłym roku, to Alonso na razie wracać do F1 nie chce. Więc myślę, że na pewno nie będzie to Fernando Alonso, chociaż było mnóstwo naprawdę spekulacji jakiś czas temu na ten temat, ale myślę, że Alonso i Ferrari to chyba by się już nie sprawdziło. Kogo weźmie Ferrari? Nie wiemy i musimy niestety na to czekać, no ale zobaczymy. Bardzo niespodziewana była ta informacja o tym, że Vettel odchodzi, więc równie dobrze możemy otrzymać jutro, pojutrze jakąś niespodziewaną informację, że prowadzą już z kimś rozmowy. Możemy otrzymać jakieś oficjalne informacje, ale oczywiście musimy czekać, nie przesądzam tutaj niczego. Jasne, dzisiejsza informacja jest zaskoczeniem, ale Ferrari ma sporo czasu tak naprawdę na podjęcie jakiejś decyzji a propos obsadzenia tego pustego fotela po Sebastianie Vettelu. Co się wydarzy, tego nie wiemy i na to niestety musimy poczekać. Tyle na dzisiaj. Kolejny vlog oczywiście w niedzielę, zgodnie z planem. No chyba że wydarzy się coś w międzyczasie, że pojawi się jakiś ultra news, jakaś niesamowita informacja, jakaś informacja dużej wagi, to oczywiście zrobię wtedy specjalnego vloga na ten temat. Ale jeżeli takich informacji mega dużych, ogromnych nie będzie, to standardowy vlog informacyjny pojawi się już w niedzielę. Ode mnie dzisiaj tyle. Jak zwykle na koniec życzę oczywiście zdrowia. Dzisiaj piękna pogoda, aż fajnie byłoby wyjść pospacerować. No i oczywiście przypominam o maseczkach. Bardzo ważne, żeby te maseczki nosić, kiedy wychodzicie z domu, żeby się przed koronawirusem chronić. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam udanego dnia i widzimy się podczas kolejnego vloga w niedzielę. Trzymajcie się i cześć!